Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Norbert i na co dzień nagrywam sobie filmiki na YouTube'a. Ale dostałem nominację do Brzydkiej Szesnastki, którą już znajdziecie na moim kanale, bo ją nagrałem i została przyjęta dość fajnie, za co dziękuję. I dostałem też nominację do głównej rapowej nitki Hot szesnaście Challenge. Zastanawiałem się, czy powinienem to nagrywać, ale chyba w tym wszystkim najważniejsze jest to, żeby używać swoich zasięgów po to, żeby pomóc. Także w tym momencie leci kolejna wpłata ode mnie. Mam nadzieję, że od was również. Link znajdziecie w opisie, a za nominację chciałbym serdecznie podziękować Simonowi, Feno i Olszy.
Ja tak powiedziałem?
Cześć, Feno. Tak powiedziałeś! Spróbujmy. Chciałbym być jednoznaczny, bynajmniej w żartach. Suko, ty cismatny spad siedzi we mnie trzystu Spartan. Masz problem? Bo nie możesz wyjść z domu? Problem, co ja mam z agresją. Skumaj to, ziomuś, a dobre? To teraz przelej drobne. Może na kanale ład, ale w głowie nieporządek. Mam problem! Powtórzę się znowu, mam problem, mam problem z podejściem do oszołomów, jak Coldrex. Chcę zanegować chorobę, więc każdemu bez maski Spartan piątkę sprzedać mogę. Nic się nie stanie tobie, bardzo miło z twojej strony. Teraz rusz tumanie głową i o starszych ludziach pomyśl. Burak spalony, jak jebany koń. Rzucam tą linijkę, chronić chcę mój stary dom. Ciągle ten sam front, proszę panie chroń, ale również proszę panie odjemy poł.
Daj mi żyć, jest tu jak w cyrku, ja nie chcę gnić bezczynnie tu, silnym być. Trudno bez snów, bez rozlewu tej krwi. Daj mi sen znów.
Moi drodzy, to była moja, mam nadzieję, gorąca szesnastka, więc teraz czas na moje nominacje. Nominowanych osób zostało bardzo wiele, ale wciąż jest co najmniej kilka, które chciałbym usłyszeć. A pierwszą jest osoba, koło której mieszkałem w dzieciństwie. Niedawno ruszyła ze swoim kanałem na YouTubie, także myślę, że to jest dobre miejsce, gdzie można by to było opublikować. Chciałbym nominować pana Roberta Makłowicza i mam nadzieję, że ugotuje nam tak gorącą szesnastkę, jak gorące dania serwował przez te wszystkie lata. Nominacja numer dwa. Specjalnie na prośbę moich kochanych widzów. <clears throat> Trumtrum kropka p l, Stevie Fit Niebieskooczka. Chcę to widzieć. Nominacja numer trzy to mój przyjaciel. To jest nominacja zagraniczna, bo nie pochodzi z Polski. Karaibczyk, który mieszka w Niemczech, a w ogóle młyn jak cholera. W każdym razie świetny muzyk. Rafael Lupro. Mam nadzieję, że stworzysz beat od zera i nawiniesz pod niego w dowolnym, znanym ci języku. I ostatnia, ale nie najmniej ważna nominacja trafia do osób, które pomogą tej akcji stać się jeszcze głośniejszą, a przynajmniej mam taką nadzieję. Pani Dorota Wellman i pan Marcin Prokop.